Już Państwo gotowi? Dzień dobry, witam serdecznie na wspólnej konferencji Koła Poselskiego Konfederacja, posła Jarosława Sachajko oraz przedstawicieli mediów niezależnych, dziennikarzy niezależnych, którzy mają swoje kanały na portalu YouTube. Tak się składa, że stoimy dzisiaj dzień przed zamknięciem jednego z takich dużych portali w Realu dwadzieścia cztery. Wiadomo, że Alphabet, grupa Google, właściciel portalu YouTube to jest prywatna firma. Teoretycznie może robić to, co chce w ramach własnego regulaminu, ale tak jak podstawą sprawnego państwa są jasne dla wszystkich zasady, reguły gry, tak samo podstawą sprawnego, wolnego rynku są jasne reguły gry podmiotów rynkowych. I y, chcielibyśmy tutaj zaprotestować przeciwko cenzurze skierowanej zwłaszcza do prawicowych, niezależnych mediów y, ze strony Google i deklaracji, czy YouTube jest wydawcą i ponosi odpowiedzialność za własne treści, czy nie jest wydawcą i odpowiedzialność za te treści ponoszą wydawcy czy właściciele kanałów, twórcy treści. Wówczas, wówczas jeżeli treści są zgodne z prawem, taki portal, który tylko pośredniczy, nie bierze odpowiedzialności, nie powinien ingerować w jego treść, tym bardziej cenzurować ze względów politycznych. Chciałbym, o całej, żeby o całej sprawie powiedział dziennikarz, współwłaściciel serwisu portalu w Realu dwadzieścia cztery telewizji, pan Marcin Rola.
Witam serdecznie. Bardzo chciałem podziękować za zorganizowanie tej konfederacji, kon, kon, konferencji, przepraszam, przez Konfederację, ale jest to konferencja przede wszystkim ponad podziałami. Mamy tutaj posłów Konfederacji, P S L u, także miał być dzisiaj z nami poseł Rzymkowski z Prawa i Sprawiedliwości. No, szanowni Państwo, sprawa dotyczy cenzury prewencyjnej, która jest zakazana, podkreślam, w Konstytucji, pięćdziesiąty czwarty artykuł. Łamane jest notorycznie polskie prawo i poprzez jakieś tam dziwne zgłoszenia, dziwną, wyimaginowaną de facto mowę nienawiści, tego nie ma przecież w polskim prawodawstwie, ucina się zasięgi i niszczy się ogrom, ogromne kanały zbytu, jeżeli chodzi o internet, w tym przypadku akurat w Realu dwadzieścia cztery, ale takich kanałów jest cała, cała masa. Ja przypominam, że mamy ponad trzysta tysięcy realnych użytkowników i tu jakiś cenzor będzie nam określał, szanowni Państwo, co jest mową nienawiści, a co nie jest. Pragnę tylko powiedzieć, że teraz otrzymaliśmy jakby kolejną, kolejne jakby tak zwane ostrzeżenie za program doktora Stanisława Krajewskiego o katolikach, o wolności, o obronie wartości cywilizacji łacińskiej i generalnie Kościele katolickim. Tak więc no, jako katolik, jako konserwatysta, nie tylko ja, ale czujemy się po prostu dyskryminowani i z tym zwyczajnie trzeba walczyć. Nie może być tak, żeby jakiś globalny koncern, w tym przypadku YouTube, Google, decydował, o tym, kto może, a kto nie może nadawać. Tym bardziej, szanowni państwo, że oni nie przestrzegają polskiego prawa, notorycznie je łamią, no i de facto nie płacą w Polsce podatków. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję. Mam nadzieję, że jakieś przejdą przepisy i tutaj razem będziemy, wypracujemy taki wspólny kompromis ponad właśnie podziałami, to jest bardzo istotne, ponad podziałami nad tym, by zatrzymać cenzurę prewencyjną w Polsce. Dziękuję bardzo.
Proszę, żeby głos zabrał ekspert Ordo Iuris, pan Tomasz Chudziński.
Dzień dobry Państwu. Sprawa kanału w Realu dwadzieścia cztery nie jest pierwszą cenzurą tego typu. Pierwsze takie, pierwsza taka fala cenzury większa miała miejsce w sierpniu dwa tysiące dziewiętnastego roku, jak pamiętamy. Nie tylko koncern Google ma problemy z tym, żeby wolność słowa na, na, swoich, na swoim portalu, wolności słowa, żeby przestrzegać. Problemy są także na, na portalu społecznościowym Facebook. Ja nie chciałbym ujawniać tutaj jako pełnomocnik w Realu dwadzieścia cztery całej strategii procesowej. Chciałbym nadmienić tylko, że mm, wystosujemy do Google Ireland, który zarządza YouTube'em w Polsce, wezwanie przedsądowe o zaniechanie naruszenia dóbr, naruszania dóbr osobistych. Tutaj problem jest jeszcze bardziej złożony, bo redakcji w Realu dwadzieścia cztery wyłączono monetyzację, czyli uniemożliwiono im możliwość zarabiania na reklamach publikowanych w trakcie ich, ich programów. Więc to jest kolejny problem, bo, bo zablokowanych zostało środków o wartości czterdziestu czy pięćdziesięciu tysięcy złotych, o ile tutaj dobrze pamiętam. Więc tutaj będziemy podejmować odpowiednie działania. Oczywiście działania sądowe nie są jedynymi możliwymi. Chcielibyśmy zaapelować do rządzących także o to, żeby stosowne zmiany w ustawie o świadczeniu usług drogą elektroniczną wprowadzić, tak żeby na porta- właścicieli portali społecznościowych nałożyć odpowiednie obowiązki, tak jak to jest na przykład w sektorze energetycznym, telekomunikacyjnym, kolejowym, gdzie monopoliści mają pewnego rodzaju obowiązki. Dziękuję Państwu.
Proszę o zabranie głosu posła Dobromira Sośnierza, inicjatora zespołu parlamentarnego do spraw wolności słowa.
Ja chciałem zwrócić uwagę, że mamy do czynienia z, nie tylko z incydentami cenzury na YouTubie, czy Facebooku, czy Twitterze. To moje konto również jest, jest tego przykładem, które jest od wielu miesięcy zawieszone niezgodnie z regulaminem, bo Twitter nie, Twitter nie odpowiada na żadne moje odwołania w tej sprawie, ale też z falą takiej cenzury w, w innych sytuacjach, na przykład mój, moje spotkanie we Wrocławiu, które próbowano uniemożliwić, wypowiadając mi salę w ostatnim, w ostatnim momencie, Przypadek zwolnionego pracownika naukowego na Śląskim Uniwersytecie Medycznym z powodu wygłoszenia wykładu homoseksualizm na zdrowie. Widzimy, że ta cenzura w Polsce idzie w jednym kierunku, że to lewica jak zawsze jest źródłem zagrożenia dla wolności słowa, ponieważ fałszywe idee nie potrafią zwyciężyć inaczej niż tylko zamykając usta przeciwnikom. Ja chciałbym zaprosić wszystkich zainteresowanych tą problematyką do zespołu parlamentarnego do spraw obrony wolności słowa, gdzie będziemy między innymi zastanawiać się, jak temu zaradzić. Myślę, że jeśli, że wystarczy, żeby platformy internetowe zaczęły przestrzegać swoich własnych regulaminów, bo nie może być tak, że one zapewniają o tym, że jeśli ktoś będzie przestrzegał regulaminu, to jego treści są na kanale bezpieczne, natomiast później osoba, która zainwestowała wiele pracy, często pieniędzy, wysiłku w to, żeby jakiś kanał stworzyć, jest bez żadnego uzasadnienia, często bez podania w ogóle przyczyny blokowana. No to jest po prostu łamanie własnego regulaminu, łamanie, łamanie umowy zawartej z użytkownikiem. Nie może być, nie, nie, nie może być, nie może coś, coś takiego mieć miejsca i nie może być tak, że polski użytkownik nie może skutecznie dochodzić swoich praw przed sądem. Więc tu myślę, że należy tą sprawę pilnie uregulować.
Proszę o zabranie głosu posła Jarosława Sachajko, posła Klubu Parlamentarnego P S L Kukiz piętnaście.
Dziękuję bardzo. Klub nazywa się Koalicja Polska P S L Kukiz piętnaście. Ja tutaj na początku muszę sprostować słowa pana Marcina Roli. Jestem posłem z Kukiz piętnaście, ale spotkaliśmy się tu zupełnie w innym, w innym celu. Szanowni Państwo, społeczeństwo demokratyczne nie ma możliwości egzystowania bez wolności słowa. I od tego jest polski sąd, aby on oceniał, czy dane słowa, czy dana audycja narusza czyjeś prawa, czy nie. To nie może robić koncert, koncert globalny, który nie ponosi odpowiedzialności żadnej tutaj. Już wielokrotnie w przeszłości społeczeństwo amerykańskie, Kongres amerykański doprowadzał do podziału takich monopolistów, którzy zachowywali się nieetycznie. Nie wiem, czy już nie jest czas na to, aby zająć się właśnie tymi ogromnymi koncernami amerykańskimi, które nie liczą się z poszczególnymi społeczeństwami. W ramach zespołu parlamentarnego, o którym była mowa poprzednio, będziemy chcieli bardzo szybko doprowadzić do zmian w polskim prawie, oczywiście zapraszając wszystkie strony, które biorą udział w tym rynku medialnym, jak również polski rząd, który no, od czterech lat nie poradził sobie z tym, z tą sytuacją, bo to nie jest pierwszy taki przypadek. Poprzednio również mieliśmy przypadki zamykania czy wyłączania monetyzacji, czyli czegoś, z czego te kanały żyją, bo one nie żyją z pieniędzy publicznych, tak jak telewizja polska, która sobie może o dowolne pieniądze poprosić rząd czy parlament, który później się na to zgadza, tylko one żyją z dobrowolnych datków społeczeństwa lub z reklam, które się tam w trakcie tych audycji pojawiają. Czyli sami ludzie decydują, czy chcą oglądać dany program, czy nie, a nie, nie może być tak, że dana platforma monopolistyczna w tej chwili decyduje o tym, czy dany program będzie się pojawiał, czy nie. Dlatego zapraszam wszystkich posłów do udziału w tym zespole parlamentarnym, tak żebyśmy ponad podziałami albo pod podziałami wypracowali dobre regulacje, tak aby polskie społeczeństwo dalej mogło się rozwijać w tym kierunku demokratycznym, a nie próba, próba jakiegoś autorytaryzmu, bez względu na to, w którą stronę ona idzie. No, niestety w tej chwili widzimy, że ona idzie w kierunku lewicowym, ale każde, każda skrajność jest niebezpieczna dla demokracji i dla rozwoju zdrowego społeczeństwa.
Proszę o zabranie głosu posła Roberta Winnickiego.
Proszę Państwa, mamy do czynienia z lewicową cenzurą, jeśli chodzi o głównych graczy na arenie mediów społecznościowych w Polsce. Oczywiście są to gracze globalni. Mówimy o tym, że dzisiaj koncerny globalne, globalne koncerny informatyczne, informacyjne są największym zagrożeniem wolności słowa w dwudziestym pierwszym wieku. Tak jak e, marksizm starego typu niesiony był na sztandarach i był jego siłą przewodnią, były partie komunistyczne e, czy wojska sowieckie, tak marksizm nowego typu, marksizm walczący z tożsamością narodową, tożsamością religijną, czy nawet tożsamością płciową, ten marksizm nowego typu, z nim jakby te czołgi, które w niego wjeżdżają, które są, niosą go na sztandarach, to właśnie są globalne koncerny. Nie ma co do tego żadnych wątpliwości, że ta lewicowa poprawność polityczna, którą globalne koncerny próbują narzucić debacie publicznej, również w Polsce, musi się spotkać ze zdecydowanym oporem, ze zdecydowanym oporem, który może być wyartykułowany przez kogo? Oczywiście przez obywateli, oczywiście przez polityków, którzy muszą w tej sprawie interweniować i oczywiście przez państwo. To państwo jest ostatecznie regulatorem, który jest w stanie pozwolić lub nie pozwolić działać danej platformie. Jeśli dana platforma nie przestrzega prawa polskiego, jeśli dana platforma chce cenzurować legalnie działające w Polsce podmioty polityczne, prawne, społeczne, a przypomnę, że ta historia to jest już wiele lat. Przypomnę, że w dwa tysiące szesnastym roku mieliśmy do czynienia z sytuacją, w której był zdejmowany na Facebooku profil Marszu Niepodległości dwieście pięćdziesiąt tysięcy, nigdy nie przywrócony profil Ruchu Narodowego sto siedemdziesiąt tysięcy użytkowników. Mój profil jako posła na Sejm R P również został zdjęty, po jakimś czasie przywrócony, chyba tylko dlatego, że właśnie byłem posłem, jestem posłem na, na Sejm Rzeczpospolitej. Proszę Państwa, nie możemy do tego dopuścić, nie możemy na to pozwalać.
I apelujemy w tym miejscu, apeluję do rządzących zwłaszcza, ponieważ spotykaliśmy się już w dwa tysiące szesnastym roku w tej sprawie z przedstawicielami Ministerstwa Cyfryzacji, um, prosząc o jednoznaczną interwencję, o ustawodawstwo, o to, żeby Ministerstwo Cyfryzacji, rząd stały na straży tego typu um, spraw, jak wolność słowa. Niestety nie ma ciągle adekwatnej reakcji i o tę reakcję apelujemy i będziemy jej w ramach do, zespołu do spraw wolności słowa się domagać. Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania?
Tak, dwa, jeżeli można, do pana redaktora Roli, jeżeli by pan pozwolił. A propos debaty, którą państwo zorganizowali nie tak dawno z kandydatami Konfederacji na kandydata Konfederacji na prezydenta. Czy pan wiąże tę debatę z tym, co się właśnie stało? Bo wspominali państwo, że wcześniej też były różne próby zabierania wam pieniędzy, które powinny do was wpłacać, ale tu się stało no, coś ważnego. Była debata wszystkich kandydatów na kandydata i po kilku dniach, jak się domyślam, była decyzja, że już w ogóle nie możecie pójść.
Mało tego, szanowny panie redaktorze, raz, że debata, tak, ponad dziesięć tysięcy osób oglądało, to ja to jeszcze wiążę z ostatnią premierą książki Wojciecha Sumlińskiego, doktora Ewy Kurek i Tomasza Budzyńskiego, majora Tomasza Budzyńskiego, Powrót do Jedwabnego, o wyjaśnienie, tak, tej antypolskiej zbrodni niemieckiej. To było oglądało na żywo ponad trzydzieści tysięcy widzów. Nie oszukujmy się też, my jako taki gracz nie mainstreamowy, tak jak tutaj posłowie powiedzieli, nas finansują nasi, nasi widzowie przede wszystkim, a jednak zasięgi mamy no, bardzo podobne jak niekiedy jak telewizje newsowe, więc po prostu jesteśmy dla nich także konkurencją. Jakby powiedział Orwell, nieprawomyślną, tak? No bo jednak dokonujemy zbrodni myśli, po prostu pokazując, jak jest przed wyborami parlamentarnymi. No, telewizja w Realu dwadzieścia cztery jako jedno z nielicznych mediów pokazywało wszystkich, wszystkich, podkreślam, kandydatów, ich programy i wszystkie opcje polityczne.
Jeszcze pytanie do pana, jeżeli można, bo nie zrozumiałem zbyt dobrze, do kogo pan kieruje ten, to poinformowanie o naruszeniu dóbr osobistych, czy jak to się nazywa, gdyby pan był uprzejmy sprecyzować.
Mhm. To znaczy, na razie kierujemy wezwanie przedsądowe do właściciela YouTube'a, czyli spółki z siedzibą w Irlandii, Google Ireland Limited. I tutaj domagamy się z jednej strony, bo będą dwa wezwania, z jednej strony zaniechania dalszego naruszania dóbr osobistych, bo z tego, że kanał w Realu dwadzieścia cztery, twórcom kanału zostało przypisane szerzenie mowy nienawiści, jak mniemamy, kanał został zablokowany. No i tutaj stąd wywodzimy roszczenia o zaniechanie naruszania dóbr osobistych. To jest jedna sprawa, a druga sprawa to, są, to jest wezwanie typowo w sprawie majątkowej, gdzie w określonym czasie zostały wypracowane zyski z reklam, no i te zyski nie zostały kanał, twórcom kanału w Realu dwadzieścia cztery wypłacone, więc tutaj domagamy się realizowania przez Google, przez właściciela YouTube'a umowy.
Czy w tej sprawie coś może zrobić rząd polski, tak jak Węgrzy na przykład sobie próbują radzić z tą sytuacją, nakładając bardzo wysokie kary? Nie wiem, czy one są płacone, ale tam miliardy wchodzą do
To znaczy tutaj, jeśli chodzi o drogę prawną, no nie tylko powództwa cywilne są możliwe, jest możliwe także, możliwa także reakcja odpowiednich organów, na przykład prezesa Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumenta, bo tutaj mamy do czynienia z ewidentnym monopolistą, który zdaniem niektórych, nie chcę przesądzać tutaj, nadużywa pozycji dominującej, więc można by się przyjrzeć temu aspektowi. Można by się też przyjrzeć klauzulom zawartym w regulaminie YouTube'a, czy niektóre z tych klauzul nie są klauzulami abuzywnymi.
Proszę Państwa, chciałem podkreślić, że tutaj trzeba działać bardzo zdecydowanie i my tego właśnie oczekujemy od rządzących, że będą to zdecydowane działania. Myślę, że pójście w kierunku wysokich kar dla tych, którzy łamią wolność słowa, jest jakimś rozwiązaniem, ale ostateczną sankcją powinien być po prostu zakaz działalności dla firm, które tak brutalnie naruszają przestrzeń debaty publicznej, wolność przestrzeni debaty publicznej w Polsce, bo przecież nie może być tak, że ktoś korzystając właśnie ze swojej monopolistycznej pozycji w ten sposób ustawia politykę, jedną z najbardziej wrażliwych sfer w życiu społecznym, czyli politykę informacyjną. Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie.